Serdecznie witam o poranku w naszym kolejnym Aceranku. Najpierw sięgamy do Księgi Ezechiela i przeczytamy dwa fragmenty. Z drugiego rozdziału, wers czwarty i piąty. Do synów o zuchwałej twarzy i nieczułym sercu, do nich cię posyłam, a ty mów do nich, tak mówi Wszechmocny Pan. A oni, czy będą słuchać, czy nie, bo to dom przekory, poznają, że prorok był wśród nich. Drugi werset, drugi fragment z trzeciego rozdziału, wers dwudziesty siódmy. Lecz gdy do ciebie przemówię, otworzę twoje usta i wtedy im powiesz. Tak mówi Wszechmocny Pan. Kto chce słuchać, niech słucha, a kto nie chce słuchać, niech nie słucha, gdyż to dom przekory. W całym tym fragmencie, szer- szerszym oczywiście, no, najbardziej przerażające jest to, że Bóg mówi, określa domem przekory Izrael. Co Bóg zrobił dla Izraela, to każdy, kto czyta Biblię, wie. Ale Izrael mu nie uwierzył. Oczywiście byli tacy ludzie jak na przykład Ezechiel, ale było ich niewielu, którzy byli oddani swojemu Bogu. Może ktoś powie, a to Stary Testament, to w Starym Testamencie to nie było czasu łaski i ludzie wielu rzeczy nie rozumieli i tak dalej, i tak dalej. Tak, a jak jest w czasie Nowego Przymierza, w czasie łaski? Jak to jest? Jakieś może z dziesięć lat temu byłem w takiej małej miejscowości tuż nad granicą wschodnią, dzisiejszą wschodnią granicą Rzeczypospolitej, w miejscowości Rudka. Może ktoś pamięta ten mój pobyt tam. Byłem tam z braćmi. Było nas, myślę, że około dziesięciu. Mieliśmy popołudniową porą w ciągu tygodnia nabożeństwo. Prowadziliśmy nabożeństwo. I wiem, że przyszło około dwudziestu osób, maksymalnie dwadzieścia osób. Większość to byli ludzie już w takim podeszłym wieku. Niektórzy przyszli chyba tylko z konieczności, ponieważ widać było, że na ich twarzy rysowało się takie pytanie: no po coście przyjechali, no co wy tu możecie nam powiedzieć? Róbcie co macie do zrobienia i znikajcie, bo mamy różnego rodzaju tutaj sprawy do załatwienia, pilne, a wy tutaj napatoczyliście się nie wiadomo po co. To było widoczne na przynajmniej kilku twarzach, głównie mężczyzn. Zwykle nabożeństwa w tym zborze trwały godzinę, godzinę piętnaście. Tak relacjonowali to miejscowi.
Nasze trwało trzy godziny. Nikt nie wyszedł. Postawa ludzi po tych trzech godzinach była zupełnie inna. Byli kompletnie zaskoczeni. Niektórzy byli zadziwieni, ale ja byłem zadziwiony, ponieważ do mnie podeszły dwie, no pewnie już nieżyjące starsze siostry, ale tak już tak, tak bardzo starsze. I opowiedziałem mi ciekawą historię. Na początek powiedziały: pastorze, dzisiaj było jak kiedyś. Więc zapytałem, co to znaczy, że było jak kiedyś. I dużo opowiedziałem i o, o tamtych terenach i o, o tym, jak żyli tam kiedyś wierzący. Opowiadały te babcie, pozwolicie, że tak je będę nazywał, o tym, że jak był chrzest, to półtora tysiąca ludzi przychodziło z okolic, aby być obecnymi przy tym chrzcie. Mówiły o tym, że przez wiele z tych miejscowości, wsi, które tam tworzyły ten teren, przez wiele lat nikt nie ośmielił się przejść zapalonym papierosem. Ale najlepsze było coś takiego, co usłyszałem od tych babci. A chłopy, jak się po nabożeństwie w karczmie spotykały, patrzcie, jaka tradycja jest nienaruszalna, to psalmy śpiewali. Rozumiecie? Chłopy się spotykały w karczmie i śpiewały psalmy. I teraz jest pytanie, tego typu w ogóle wyznania słyszałem od różnych ludzi, głównie na wschodzie, ale nie tylko. I teraz jest pytanie, co się z tym stało? Gdzie są ci ludzie? Gdzie jest wiara tamtych ludzi? Gdzie jest gorliwość? Gdzie jest miłość do Boga? Gdzie jest ich zaangażowanie? Co się z tym stało? Kiedy patrzymy na dzisiejsze kościoły, ja wiem, że znowu mi ktoś napisze, że nic tylko krytykuje. Ja nic nie krytykuję. Ja tylko nazywam rzeczy po imieniu. To ja nie widzę żywej wiary, co udowodniła pandemia. Natomiast widzę jakieś dziwactwa, które nie mają nic wspólnego z Bogiem i w żaden sposób nie przekładają się na codzienne, święte życie tych ludzi, którzy tymi dziwactwami żyją. Parę dni temu spotkałem człowieka, który no, wiele, wiele radości, muszę powiedzieć, wlał w moje serce, ale też mnie zaciekawił swoją historią, ponieważ kiedy stanął przede mną, chciał coś powiedzieć, zaczął płakać. Przytuliłem go, no, mógłby być moim synem, nie wiem, mógł mieć około czterdziestu lat gdzieś. Po chwili, kiedy się już jakoś tam pozbierał, mówi: pastorze, pastor mi życie uratował. Ja powiedziałem mu to, co zawsze mówił w takich sytuacjach. Ja ci życie nie uratowałem, to Jezus ci życie uratował.
A jeżeli rzeczywiście użył mnie, no to tylko Bogu dziękuj, no bo cóż ja mogę w tej sprawie zrobić. I opowiedział mi ciekawą historię, którą chcę się z wami podzielić. Mówi, że przez jakiś czas pełnił służbę taką w kościele, był odpowiedzialny za to, żeby były te światła migające, żeby się dymy pojawiały. No i ca, cała oprawa taka, ja to nazywam dyskotekową. I kiedyś przeglądał internet i trafił na mnie. I trafił akurat na jakiś fragment kazania, gdzie mówiłem o dymach i światłach w kościele. No i pomyślał sobie, a ten dziadek to on ma zupełnie inne spojrzenie na pewne rzeczy niż ja, ale nie dawało mu to spokoju. Kilka razy wracał do tego, a w końcu któregoś dnia upadł na kolana i zaczął Boga przepraszać, bo zorientował się, że był w zwiedzeniu. I znowu pytanie, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Przecież Izraelici też mieli do dyspozycji Słowo Boże. My mamy do dyspozycji Słowo Boże. Nie umiemy czytać? Czy też raczej nie przejmujemy się tym, co tam jest zapisane? Bóg mówi do Ezechiela, Izrael to dom przekory. Ty masz do nich mówić. Nieważne, czy będą słuchać, czy nie będą słuchać. To, to nie twoja sprawa, ty masz do nich mówić. Ale nazywa Izrael, swój wybrany naród, domem przekory. Ilu dzisiaj w kościołach mamy ludzi przekornych? Na czym polega ta przekora? Na tym, że słyszą, czytając Słowo Boże, Bożą prawdę, ale nie postępują według tej Bożej prawdy. Postępują tak, jak chcą. Czyli są przekorni. Przekora to nie jest jakiś taki śmieszny, delikatny grzeszek, to jest bunt. To jest bunt. Jak daleko odeszliśmy od Kościoła, który został ustanowiony przez Jezusa Chrystusa i staliśmy się w wielu miejscach nie Kościołem. To przerażająco smutne, bolesne. I powiedzcie sami, jesteście pewni, że Bóg błogosławi dom przekory? Że Bóg błogosławi kościoły, które są pełne przekory, buntu, złości, które nie przejmują się tym, co Bóg ma do powiedzenia? Jesteście pewni, że Bóg te kościoły błogosławi? Mam wrażenie, że chyba wszystko nam się pomyliło, ponieważ jestem pewien, że wielu ludzi powie tak, Bóg nam błogosławi, a w kościele dyskoteka, klub nocny i nie wiadomo co jeszcze.
Jak długo jeszcze będziemy domem przekory? Jeśli liczymy na Boże miłosierdzie, to się mylimy. Posłuchajcie, co Bóg mówi. To jest trzeci rozdział Ezechiela. Jeżeli powiem do bezbożnego, na pewno umrzesz, a ty go nie ostrzeżesz i nic nie powiesz, aby bezbożnego ostrzec przed jego bezbożną drogą tak, abyś uratował jego życie, wtedy ten bezbożny umrze z powodu swojej winy, ale ja uczynię ciebie odpowiedzialnym za jego krew. Lecz jeśli ty ostrzeżesz bezbożnego, a on nie odwróci się od swojej bezbożności i od swojej bezbożnej drogi, wtedy on umrze z powodu swojej winy, a ty uratujesz swoją duszę. Gdy zaś sprawiedliwy odwróci się od swojej sprawiedliwości i popełni bezprawie, a ja doprowadzę go do upadku i on umrze, to jeżeli nie ostrzeżesz go, wtedy on umrze z powodu swojej winy i nie będzie się pamiętało jego sprawiedliwych czynów, których dokonał. Lecz ciebie uczynię odpowiedzialnym za jego krew. Lecz jeżeli ty ostrzeżesz sprawiedliwego, aby sprawiedliwy nie zgrzeszył i on nie zgrzeszy, to na pewno pozostanie przy życiu, ponieważ dał się ostrzec, a ty uratowałeś swoją duszę. Drodzy bracia i siostry, może ktoś powie, to jest Stary Testament, ale jeśli uczciwie czytamy Nowy Testament, to znajdziemy podobne teksty. Czy rzeczywiście umiemy zdecydowanie, z miłością i pokorą, ale zdecydowanie napominać tych, którzy swoim postępowaniem wskazują, iż idą na śmierć? Czy też raczej tego nie robimy? I muszę powiedzieć, a wiem to z wielu, wielu źródeł, także osobiście tego się nasłuchałem od różnych pastorów, nie praktykuje się tego prawie nigdzie. Nie ostrzega się ludzi, bo ludzie się mogą obrazić, bo mogą odejść, bo nie słuchają, no i wiele, wiele innych powodów, dla których się tego nie robi. Dobrze, ale Bóg mówi, że wtedy tych, którzy znali prawdę, wiedzieli, że należy ostrzegać, a tego nie zrobili, Bóg tych ludzi obwini za śmierć tamtych grzeszników, którzy słuszną karę poniosą, żeby było jasne.
Dopóty nie powrócimy do normalności, dopóty kościoły będą nie kościołami. Dopóty normalnością nie stanie się Słowo Boże i posłuszeństwo Słowu Bożemu, dopóty nie będziemy mieli do czynienia z kościołami, ale z niekościołami. Jeżeli to będziemy sobie lekceważyli, to muszę wam powiedzieć, że Bóg nie jest zainteresowany niekościołem, bo to nie jest Jego twór, to jest ludzki twór. Więc dlaczego ma chronić niekościół? Niech, niech niekościół idzie na śmierć, ale Bóg będzie chronił swój kościół i pozostawi go niezwyciężonym, nawet jeśli ten będzie składał daninę krwi. I zakończę to słowami. Czy, czy będziecie mnie słuchać, czy nie, bo jesteście domem przekory, to nie moja sprawa, to wasza sprawa. To wy za to odpowiecie przed Bogiem. Niech nas Bóg błogosławi. Amen.